Witam gorąco żeglarki i żeglarzy na moim podcaście pod tytułem Żeglowanie w głowie. Podcast o tym, jak ćwiczyć, w cudzysłowie, żeglowanie, nie wychodząc z domu. Tomasz Zinke, zapraszam. Odcinek czwarty. Zwrot przez sztag z halsu prawego na lewy. W tym ćwiczeniu będziesz musiał wstać i będziesz potrzebował jakieś 2 metry przestrzeni, więc zadbaj o tą przestrzeń. W poprzednim, trzecim odcinku zostaliśmy w bajdewindzie prawego halsu. I tak płyniemy. Zamknij oczy i wyobraź sobie. Płyniesz bajdewindem prawego halsu. Siedzisz na achterdeku z prawej strony rufy. W lewej ręce rumpel, w prawej talia grota. Wstań. Wstań naprawdę. Tylko nie puszczaj ani rumpla, ani talii. Pamiętaj, podczas manewrów nie możesz ani na chwilę puścić ani rumpla, ani talii. Prawa noga lekko do przodu. Stoisz w lekkim rozkroku. Twój pomocnik siedzi na prawej burcie. W ręku trzyma lewy foka szot przez kabestan lewej burty. Czujesz wiatr na prawym policzku. Wydajesz komendę do zwrotu przez sztag. W tym samym momencie wychylasz rumpel w lewo. Jacht zaczyna skręcać w prawo. Prawą dłonią wybierasz talię i podajesz ją sobie pod kciuk lewej ręki. Przyciskasz talię kciukiem do rumpla. Tak nawet może kilka razy, aż bom będzie mniej więcej w osi jachtu. Talię bierzesz do prawej ręki i mocno trzymasz, kontrolując pracę bomu. Jacht kręci w prawo dość mocno. Zwrot przez sztag, pamiętaj, musisz robić dość dynamicznie, żeby przełamać linię wiatru dziobem. Twój partner jeszcze nic nie robi. Trzyma w ręku lewy foka szot przez kabestan.
Kiedy czujesz, że jacht przecina dziobem linię wiatru, prawą dłonią, trzymając talię, musisz teraz za plecami znaleźć rumpel. I na chwilę musisz tą prawą ręką przytrzymać i talię, i rumpel, uważając, żeby trzymać kurs. Przechodzisz na lewą burtę. Lewą ręką odbierasz teraz talię grota. W prawej rumpel, którym dajesz lekko do siebie. Jacht przełamuje linię wiatru. Fok z łopotem przelatuje na prawą stronę. Wydajesz wtedy dopiero komendę: lewy foka szot luz, prawy wybieraj. I twój załogant te komendy wykonuje i przesiada się na lewą burtę, trzymając prawy foka szot przez kabestan. Puszczasz trochę talię, aby grot mógł się wychylić na prawą stronę i nabrać powietrza. Kontrujesz lekko ster, stabilizujesz kurs. Zwrot przez sztag wykonany idealnie. Możesz usiąść. Płyniesz teraz bajdewindem lewego halsu. Wiatr czujesz na lewym policzku mniej więcej z godziny 10. Możesz otworzyć oczy.